Wstrząsająca prawda o śmierci Kołaczkowskiej. Najbliższy przyjaciel przerwał milczenie. Od śmierci Joanny Kołaczkowskiej minęło już ponad dwa miesiące, jednak polski show biznes nadal odczuwa jej nieobecność. Wieloletni przyjaciel aktorki, Filip Cembala, w rozmowie z Jakubem Szewczykiem zdradził, jaka prywatnie była gwiazda podziwiana przez miliony. Jego podsumowanie jej odejścia chwyta za serce. Śmierć Joanny Kołaczkowskiej wstrząsnęła show biznesem. Joanna Kołaczkowska zapisała się w historii kabaretu jako aktorka o niebywałym talencie, charyzmie, spontaniczności i umiejętności do improwizacji. Nie bez powodu przez lata wcielała się w główną rolę serialu Spadkobiercy. Była również częścią kabaretu Hrabi, którego działalność bez Asi mało kto sobie wyobraża. Niestety ostatnia trasa koncertowa grupy odbyła się bez udziału artystki. Przyjaciele z kabaretu ujawnili, że mierzy się ona z nowotworem. Rozpoczęto zbiórkę funduszy na jej leczenie, jednak po kilku tygodniach show biznes pogrążyła w żałobie wiadomość o śmierci gwiazdy. Joanna Kołaczkowska zmarła siedemnastego lipca w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat, otoczona najbliższymi. Walczyła dzielnie, z godnością, z nadzieją. My razem z nią. Wyczerpaliśmy niestety wszystkie dostępne formy leczenia. Wierzyliśmy w cud. Cud nie nastąpił, napisali w oficjalnym oświadczeniu kabaret Hrabi. Wiadomość spadła na show biznes jak bolesny cios. Wielu przyjaciół do dziś nie może poradzić sobie z odejściem tak cenionej i uwielbianej artystki kabaretowej. Filip Cembala zdradził nam, jaka była prywatnie. Przyjaciel Joanny Kołaczkowskiej o prawdziwości aktorki. Filip Cembala to polski aktor, który szerszej publiczności doskonale znany jest z komediowych filmików, które tworzył właśnie z Joanną Kołaczkowską. Ich nagranie przechodziły do internetowego slangu i zyskiwały milionowe wyświetlenia. Aktor od dawna podziwiał artystkę kabaretową, jednak dopiero wielogodzinna podróż samochodem pozwoliła mu zrozumieć ją jako człowieka. Ja dopiero wtedy zrozumiałem, że to nie była żadna poza. Asia była absolutnym dynamitem. W ogóle powiedzenie Asia była to jest jakiś dla mnie ciągle. Na scenie po prostu petarda, a w życiu najprawdziwsza, najpiękniejsza, krucha, dobra osoba, jaką w życiu poznałem. I co było dla mnie zawsze w tej relacji, to była nasza przyjaźń, przyznał nam.
Duet bardzo często spotykał się, by porozmawiać o życiu. Aktor przyznał, że jest powiernikiem sekretów Joanny Kołaczkowskiej. Myśmy zawsze gadali na bardzo refleksyjnie, bardzo nostalgicznie, bo Asia też miała do tego bliskość. Pomiędzy jednym sekretem a drugim, jaki sobie dawaliśmy w takim poczuciu bezpieczeństwa i będę nosicielem tych sekretów do końca życia. Absolutnie, podkreślał. Przyjaciel Joanny Kołaczkowskiej mocno podsumował śmierć gwiazdy. Śmierć Joanny Kołaczkowskiej poruszyła serca milionów Polaków, którzy znali ją z kabaretowych występów, ale chociaż kojarzyli wypowiedziane przez nią kultowe kwestie. Filip Cembala w rozmowie ze Światem Gwiazd wyznał trudną prawdę na temat jej śmierci. Niektórzy ludzie potrafią być niezastąpieni. Asia jest człowiekiem, który jest i będzie dowodem na to, że są ludzie niezastąpieni. Odszedł człowiek niezastąpiony. Odszedł człowiek wielki, prawdziwy, kruchy i najwspanialszy. Polski show biznes nadal wspomina cenioną artystkę, czy to podczas kolejnych festiwali kabaretowych, czy zwykłych wywiadów. Joanna Kołaczkowska pozostawiła po sobie ślad nie tylko w branży artystycznej, ale także w sercach zwykłych Polaków.